Happy anniversary, Team Herbalife.
Szczęśliwej rocznicy zespole Herbalife.
Gosh, you guys, you know, Herbalife is thirty-four years young this month.
W tym roku, w tym miesiącu Herbalife ma trzydzieści cztery lata.
And as you know, Mark Hughes founded Herbalife on February first, nineteen eighty.
Jak wiecie, Mark Hughes założył Herbalife pierwszego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
Now, every February, we take time to honor and celebrate Mark's life and his twofold legacy to us, our incredible company and the Herbalife Family Foundation.
Każdego lutego poświęcamy czas na uczczenie życia Marka i jego dziedzictwa, które nam zostawił, naszej niewiarygodnej firmy i Fundacji Rodzinnej Herbalife.
Herbalife has been changing people's lives for thirty-four years, and our company, frankly, it's never been better than we are today.
Od trzydziestu czterech lat Herbalife odmienia życie ludzi i nasza firma nigdy nie była w lepszym stanie.
We are fortunate to be part of our Herbalife family and blessed to be able to also help those less fortunate through the Herbalife Family Foundation.
Mamy szczęście, że jesteśmy częścią rodziny Herbalife i że możemy też pomóc tym, którym się gorzej powiodło poprzez Fundację Rodzinną Herbalife.
When Mark created the Herbalife Family Foundation and began Herbalife's tradition of giving back, he had a dream of how H F F can help children around the world.
Kiedy Mark Hughes założył Fundację Rodzinną Herbalife i zapoczątkował tradycję dawania, miał wizję, jak Herbalife może pomóc, pomóc dzieciom na całym świecie.
H F F's Casa Herbalife program began with just one orphanage in Brazil.
Program Casa Herbalife Fundacji Rodzinnej zaczął się od jednego sierocińca w Brazylii.
Through your generous gifts of time, money, and love, H F F now supports ninety-eight Casa Herbalife programs on six continents and is adding more every single year.
Dzięki waszym szczodrym darom czasu, pieniędzy i miłości Fundacja Rodzinna wspiera teraz dziewięćdziesiąt osiem programów Casa Herbalife na sześciu kontynentach i każdego roku dodaje nowe.
In twenty thirteen, Casa Herbalife programs helped provide nutritious meals and snacks to more than eighty-one thousand children at risk.
W dwa tysiące trzynastym roku programy Casa Herbalife zapewniły pożywne posiłki i przekąski ponad osiemdziesięciu jeden tysiącom zagrożonych dzieci.
In Mark's honor, let's each find the time to help with one of our Casa Herbalife programs this year, or with another organization in our community.
Dla uczczenia Marka niech każdy z nas znajdzie w tym roku czas, aby pomóc w jednym z programów Casa Herbalife albo w innej organizacji dobroczynnej w naszych społecznościach.
There are so many opportunities for us to make the world a better place by being there for someone in need.
Jest tyle możliwości, abyśmy zmienili świat na lepsze, będąc dla kogoś, kto jest w potrzebie.
Sometimes just thirty minutes and a friendly face can make all the difference in the world.
Czasami tylko trzydzieści minut i przyjazna twarz mogą mieć znaczenie.
H F F also needs our continuing financial support in order to provide good nutrition meals to children at our Casa Herbalife program.
Fundacja Rodzinna potrzebuje też naszego stałego finansowego wsparcia, aby zapewnić dobre odżywianie dzieciom objętym programami Casa Herbalife.
So information is included here on how to donate.
Podajemy więc informacje, jak przekazywać datki.
On our thirty-fourth anniversary, we have so many reasons to celebrate and to be thankful.
W trzydziestą czwartą rocznicę mamy wiele powodów do radości i wdzięczności.
Herbalife, we're an amazing company that provides people around the world with great nutrition and an opportunity for part-time or full-time income.
Herbalife jest fantastyczną firmą pomagającą ludziom na całym świecie w dobrym odżywianiu i dającą szansę dodatkowych dochodów na pełny albo niepełny etat.
And we are helping children around the world through our wonderful Herbalife Family Foundation.
I pomagamy też dzieciom poprzez naszą wspaniałą Fundację Rodzinną Herbalife.
And you know what's even more reason to celebrate?
A wiecie, z czego jeszcze bardziej należy się cieszyć?
Guys, we're just getting started.
Dopiero zaczynamy.